Siemano widzowie, to jest kolejny odcinek na tym kanale i dzisiaj gramy w Minecrafta podróbkę, ale to będzie nasz nowy content też, w sensie wiecie, no odcinki też z tego. Ogólnie nazwać bym go chciał K U W I C Kubowice, no niech będzie. Kubowice. Normalny, ale coś tu poustawiam jeszcze. To. O właśnie, zachowaj ekwipunek. Edycję aktywny kody, ciągły dzień. Nie wiem co tym z ciągłym dzieniem. Cykl dzienny. Nie wiem, dobra, dam po prostu cykl dzienny. Stwórz. Jest, jest, jest. Ogólnie tworzy mój się nowy świat jakby. To będą ogólnie odcinki. Mam nadzieję, że wam się będą podobać. A zaraz przejdziemy, jak to się załaduje. Dobra, już jestem. <clears throat> Dobra, jesteśmy na takim świecie. Okej. Jest okej. Musimy sobie wziąć drewienko. Wezmę te z dwa drzewa złapię i zaraz wracam. W sumie pomyślałem, że nie możecie mi nie uwierzyć, że z Creative'em mogę grać. Mm. Więc ja ogólnie nie chcę takiej właśnie, na przykład w komentarzach tak nie chcę, żebyście mówili. I po prostu trochę to nie jakby dobra. Myślę, że wiem, że myślę, że drzewo na zapas. Dobra. Ogólnie w tym podróbce, tej podróbce, widzę, że jest trochę ogólnie nowa wersja. Widzę tutaj. Mm, więc pyk.
Pyk. O, jest węgiel. Ej, dobra, dobra, jest spoczko. Mogę tak? Mogę. Bo węgla zawsze jest dużo. <clears throat> No właśnie, tego węgla teraz będzie dużo. No właśnie. Ale skoro to by była moja kopalnia węgla, nie powiedziałbym. Ale sobie tu jeszcze przyjdę. Więc jeśli chodzi na przykład, żebym pyk, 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 pyk. No tak samo jest. Dużo tego. Dobra. Robisz sobie wszystko. Pyk, pyk i jeszcze to. No. Bez ogólnie. Yy. O nie. Przecież sobie mogę zrobić łopatę idealnie. Dobra, dobra. Super. Super, super. Mam, mam łopatkę. Mam siekierę. Kilof. Mieczyk. Będę walczył. Będę walczył o was. Więc dobrze. <laughs> Let's go. Nie wiem, możecie napisać, czy dla was jest głośno. Czy dla was jest głośno. O, głośno, głośno. Mam owieczkę, mam owieczkę, mam owieczkę. Zbieramy wełnę i na łóżko i ogólnie jedzonko, bo ja chcę też mieć jedzonko. Zbiór też można coś tam wykonać. Jezus, ile tutaj tego węgla jest. W miarę sporo. Przyda się. Już co zrobię w ogóle pochodnie. Co zrobię? Jeszcze dobra. Ja muszę, potrzebuję jakiegoś miejsca na fajne jakby miejsce domku. Yy, którego myślę, że będzie spoczko. Ile tu tego węgla? Tam jest węgiel. A może tu co zrobić? Ej, to ojciec tu będę robił bazę, ty. Ale nie, bo to jest... No... Bo co to jest jakaś kamienica? Chociaż...
No nie wiem, nie wiem, pomyślimy. <clears throat> Dzisiaj szukamy bardziej miejsca na domek. Dzisiaj nie będziemy domku robić. Szukamy miejsca na domek. No. Ale poczekajcie, bo coś zrobię. Bo to jest kwiatek. To można zrobić, nie. Co ja? Coś takiego można. Coś takiego. Coś takiego. Coś takiego. O, no. Jest dobrze. I gadaj, że noc już idzie. O kurde. O kurde. Ej, ale ja nie mam wyłączonych mobów. W sensie jakby mogę w każdej... Są moby jak coś. Jak ja tylko wyłączyłem tutaj ekwipunek. Błagam, jakiś wełn. Dajcie jedną wełnę. Są pieski. Psy zabijają. Dobra, biorę szybko jakąś tą. To biorę. I szybko jakaś owca. To jest wioska? Nie. Nie. Nie gadaj. No nie gadaj. Nie. Ja tu jedzenia szukam rzeczy. Nie. Nie. Nie, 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 to jest jakieś... Nie, to jest ustawione. Ja szukam jedzenia. Szukam wełny na łóżko, a tu jest... Nie no. To jest jakiś żart. Ogólnie ja to biorę. Y, mam nadzieję, że villagerowie sobie to wezmą. Ja ogólnie... Nie, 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 bo ja ogólnie też nie chcę jakoś im tego niszczyć. Ale ja ogólnie chciałem się troszkę zabawić. W sensie ogólnie jest plus. Bo ogólnie nie musimy szukać na razie miejsca na... Po prostu wiecie. No po prostu to no bo... No po co no? Nie musimy szukać. Więc plus. Po prostu wezmę to, to wszystko. Słyszę już w ogóle zombie. Idzie coś tu do mnie? Słyszę zombie. O nie. Tam jest zombie na przykład, albo creepcio, a tu nagle jest tam owca. Chociaż, co? Chyba, że... Nie, nie, ja już nie idę. Ogólnie. Bo wszystko spoko, tylko że oni tu do mnie strzelają, a ja nie mam. A tu w ogóle jest, są jakieś domki?
Są. O nie! Nie wiem, bo ja się trochę boję, bo jak tutaj jestem... Bo tutaj ogólnie znamy go, prawda? To jest mały jakby... Ten, ja bym chciał uchronić, bo się boję, że tutaj... I słyszycie to, nie? To jest chyba od dużego. Ja co chwilę słyszę taki krok. A ten... O, no, właśnie. No właśnie. A jak ja tam zejdę, to... Nara. Siema. Mogę? Dzięki. No nie. Ja przepraszam. Ja przepraszam, ale nie miałem tego. Dobra, idę chronić wioski. A jest tu golem? W ogóle tu mam bardzo żarcie teraz. trzydzieści cztery marchewy muszę sobie zostawić na tego. No, bo ja chcę sobie farmę zrobić swoją i ziemniaczki muszę mieć. Ziemniaki, ziemniaki są przede wszystkim, więc ziemniaki muszę mieć na farmę. Ale nie będę ich teraz jadł. Ziemniaków nie będę przepalał, nie będę jadł. Ja chcę sobie po prostu farmę zrobić. Trochę, jedynie teraz będę jadł marchewki. Marchewki mogę jeść. Chociaż nie wiem, bo jak zrobię na przykład jakiś na przykład... Hmm. Ale chwila, bo ja mam chleb. Czekajcie, jak się robiło to? Tak, się robiło to. Się robiło to, to. I się tak robiło. Tak. Nie da się tak inaczej. Ja po prostu będę chlebek jadł. A... Tylko mi się tego nie chce klikać.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Hmm, hmm, hmm. Ja tego będę miał ze stak, nie? Prawie stak, dobra. Dobra, to, czyli mam pięćdziesiąt siedem chlebka i mi, ma mi to starczyć na długo. To w sumie star-, starczy mi to na długo. Więc chlebek mam na szczęście do jedzenia. A żeby mieć ogólnie no wełnę, bo ja potrzebuję też na łóżko. Ej, więc ja sobie oczywiście tutaj zrobię pyk, pyk, zrobię sobie pyk. Mamy wyrko. Mamy wyrko. W końcu mamy własne łóżko, w ogóle nie kradzione. Więc ma, jest plus tego, co nie jest właśnie plus. O kurde, prawie bym się tam wbił, a tu bym nie chciał. A widzę, że tutaj jest... Gdzie? Skąd? Skąd? Ja wiem już skąd. Stąd nie, stamtąd. Bo widzę po strzałach, w którą to stronę. Tak, tu jest. No właśnie. Dobrze. Serio, ja nie przeklinałem, no nie jestem złym youtuberem, no. Jestem dobrym youtuberem i nie mogę przeklinać. Więc jak przeklnąłem, wy to słyszeliście, to bardzo przepraszam. Tak czy siak, muszę trochę. Siema. Wiecie, to, że ja mam pięćdziesiąt cztery chlebka, trzydzieści dwie marchewki, trzydzieści cztery ziemniaki, to nie oznacza, że ja mam nie zabijać tych zwierząt, bo wiem, że to smutne, ale ja to muszę robić. Wydaje się, jakby diamenty były, nie? A jednak nie. Koń. Jak oswoić konia? Ja im trochę pomogę, nie? Aha, bo to zależy czy te... Aha, bo jak się daje dużo tych.
Jak się daje dużo tem, to on po prostu cię polubi bardzo. To jest bardzo cię polubi. O nie, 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 nie. Kocham cię. Ty jesteś moim jedynym zwierzątkiem, którego ja mogę tylko oswoić. W sensie ja ogólnie mam... No, skóry to mam zero. No mam zero skóry. <laughs> To jest problem, bo żeby zrobić siadło S I O T Ło siodło. Dlaczego tu nic nie ma? Siodło. Nie podoba mi się to. Nie. Ale, ale za to, że cię uderzyłem? Masz. Ej. Jak to się ciebie karmi? Jak ciebie się karmi? Dziękuję. Zamykaj to. Boże, jak mi się nie chce. Dobra, widzowie. Bo ja się tak zagadałem, ale ogólnie kontynuując, dziękuję wam bardzo za oglądanie. W następnym odcinku na sto procent będzie to z Minecraft, ale trzymajcie się. Do, do zobaczenia, bo ja się tak wciągnąłem, że zauważyłem, że już nagrywam siedemnaście minut. Ja się tak bardzo wciągnąłem, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, na razie. Yo.